Witam wszystkich moich subskrybentów. Chciałbym pokazać dzisiaj, co się dzieje u mnie na warsztacie. Mam oto na warsztacie taki pojazd. Za chwilę przełączę ogólnie kamerkę i pokażę Wam, co fajnego dzisiaj robię. Przerzucę. No i patrzcie, mam tu na CNC takie oto mocowanie przedniej belki od traktora 360 Ursusa. No i regenerujemy otwory, które zostały tutaj źle obrobione. No i taki tam mały patent swój stosuję. Dotoczyłem już tulejeczkę. Będę musiał jeszcze tutaj sfrezować, spłaszczyć na kołnierzu. No i dwie tulejki będą wciśnięte. Jedna od tej strony i druga też od tej strony. Tamta dolna też będzie zrobiona z kołnierzem, a to tylko po to, że belka po prostu wybiła się i chodziła tutaj w mocowaniu.